Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj.
Oraz Legion.
A przed wami ósmy materiał z gry Sacred trzy. Kontynuujemy naszą przygodę. W ostatnim odcinku zrobiliśmy e, dwie misje poboczne i tą tutaj kopalnię Alcazaba. Chyba, nie, dwie misje poboczne. Czy, czy jak my to robiliśmy? Nie, zrobiliśmy...
Jedną misję.
Nie, dwie misje. Je, je, jezioro Walam zrobiliśmy.
A nie dwie.
Potem zrobiliśmy tutaj mok mokradła Urkusa. Zrobiliśmy
Nie zrobiliśmy mokradła i mo maskre maskarel, kurde, czy jak to się zwało.
Maska Maskarel, tak. I główną misję kopalni Alcazaba, e, czyli tą główną misję zrobiliśmy, a teraz idziemy do kolejnej misji głównej, Twierdza Palambron. Dostać do twierdzy Palambron i zniszczyć ją do mroku. Lecimy.
Let's go.
Let's go!
Brzmi egzotycznie.
This time we have the upper hand. The Resistance has uncovered a secret facility of the Ashen Empire. The big clue, of course, was the giant desert that didn't used to be there.
Pustynia.
Apparently Zane has set up Palambron Keep to produce dark orbs.
You're gonna love those, she says sarcastically.
But he appears to be building a dark core as well.
What's that? I'm glad you asked.
The keep's antennas siphon energy from the land. It turns the positive energy of Ancaria into dark energy for Zane.
That can't be good.
We have a saying, he who summons dark energy better not be afraid of the dark.
We can't be afraid either.
I like sunlight.
So we'll just destroy the dark core. How hard can it be?
Woo! Glad you're not afraid of jinxes either.
Cycki!
<laughs> Cycki, woda.
The dark core packs a serious punch.
Yes. Obstawiam, że ta misja będzie długa.
I tried, but I couldn't get here any closer.
Dobra, tam jest jakiś most, tam jest jakieś przejście.
I'll do my best, but you may be on your own.
Ty idź obadaj most, ja idę obadać.
Careful out there.
Dobra, tutaj jest chyba przejście dalej.
The dark core has made the plants and animals, um, I believe
Idź obadaj most.
A, na moście jest
the
Poczekaj na mnie.
gówno.
technical term is scary as hell.
Aha.
Tam nic nie ma. To jakieś szczątki dinozaura.
No to po co ten most tu jest, kurwa?
Dla dekoracji.
Kyrie eleison.
Dobra, co to są za robale?
Nie wiem, ale znalazłem jakąś wielką czaszkę. O kurwa, jakieś żuki. Co jest? Znowu, znowu Diabolo.
Pierdol. Diabolo.
A no no. Kurde, znowu to.
O nie. Nie lubię tego.
A kto lubi?
Nikt. Hehehe.
Ooh, a back entrance.
Tylne wejście to zaraz... Tylne wejście to za, zaraz ja ci zrobię w dupę, jak, jak kurwa się nie zamkniesz.
Jak, jak ci wjadę, kurde, zaraz tam.
Tylne wejście to zaraz ja ci wjadę, jak kurwa <laughs> nie zamkniesz ryja.
Zaraz ci zrobię takie, kurna, głębokie wejście.
Or someone skipped band practice one too many times.
Zrobię ci wejście smoka. Słyszałem, że lubisz smoki. Idealne.
Spenetruję tak twoją jaskinię.
Ja pierdolę.
Jakby jesteśmy zjebani.
Emer byłby z nas dumny.
Tak.
Grindage.
No wybuchaj. Nowy poziom.
O, nowy poziom.
Ja już nie wiem, czy my jesteśmy Tivol Tilifik, czy kurwa pokój wytrzeźwień.
Obydwa.
Do I even need to mention how awesome you are? Keep going, and keep it up.
Keep enough.
Someone throwing pebbles?
<laughs>
<laughs>
Albo di, da, da.
Angry troll.
Albo di, albo daj.
Troll!
Hey man, relax. It's not
Znowu troll. Ta gra widzę, że ma coś podobnego do Immortals.
Ej, co? Sandrax jednak żyje.
O kurwa. No mówię ci, że Sandrax uciekł. Przecież widać było, jak się teleportował.
Jebany. Drugi troll.
Aha. Stary, ta gra cierpi na ten sam problem, co Immortals Fenyx Rising od Ubisoftu, recykling przeciwników.
<laughs>
Dobra, jeden pokonany.
No co się dziwić, jak to jest kopia Zeldy.
Mhm. To nie zmienia faktu, że całkiem przyjemnie się w to gra. Tylko jest bar- bardzo dużo kurwa aktywności pobocznych, które są wymagane do tego, żeby po...
Wiem, grałem w demo. Jak w każdej grze, kurna, Ubisoftu.
No ale wiesz, nie, nie masz tak bardzo, że musisz posunąć fabułę do przodu, nie?
Can you see it? Two anchors hold up that antenna.
A Assassin's Creed tak dużo rzeczy możesz pominąć.
It must lead to the dark core because it's giving me a monster headache.
Wiem, bo kurwa analizowałem wielokrotnie ten temat.
Destroy them, and that antenna goes down.
Dobra.
Pierdu, pierdu.
Trzeba zniszczyć mocowania anteny.
To zajebista antena, kurwa, zrobiona kurwa z lazurytu.
No.
Ano. Ten mnie zabije. Ty zabił mnie!
Nie!
H P hits.
Okej.
Wstawaj!
Znowu zginąłem.
Znowu!
<laughs>
Nie umieraj mi znowu!
Trzeba się, się poświęcić, żeby zniszczyć ten kryształ. O. Dobra, lecimy z nimi. Kurwa. Mają przesrane. Wydaje mi się, że ta runa po prostu tak powoduje.
Dobra.
Oni szybciej atakują.
Ja idę dokończyć, kurde.
Dobra, pota. Potas.
O kurna!
Uuu.
Czarodziej!
Co? A, dobra. To ten skurwibenk.
Dobra. Aura ochronna.
Skurwi Big Ben. Gin, gin, gin.
Yeah!
To to gówno, niewidzialna ściana. Fireball! Fireball!
Fireball!
Sorry, you're not done yet.
Yeah.
The Dark Core itself lies inside the keep.
Oj tam, oj tam.
What's with the sci-fi name?
<laughs>
O, science fiction?
Tak. A ty jaką runę masz?
I... No nadal mam smoka.
Okej.
Ha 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 ha! You will go no further. Your trip ends here. I have run out of ways to say that. My legion holds this gate. Ha ha ha!
Stupid locked gate. Now, who would have a key? Think those two elite will just hand it over? <gasps> Maybe they will if you get their attention.
Więc jakiś szaman, kurde, stoi tutaj.
Oho. No bo ci są, to, to są ci dwa elitarni, które dają nam klucz.
A.
O kurwa.
O kurde.
Aura ochronna?
W T F F T W!
I totem zdrowia.
Dobra. Totem. A, totem energii.
Kurwa. No i widzisz. Silny chwyt.
Co-op battle plan?
Yeah. No połowa klucza tylko.
Jest.
Strike!
O, nice.
O, już.
No i bueno.
Some legion.
Molto bueno. Yikes!
Yikes.
Crow Rock Castle. Humans held feasts and dancing that lasted for days there.
O!
Now Dark Core monsters feast in its ruins. Good times.
So you've made it over the bridge, eh? Impressive, I must admit. But don't worry, I'm prepared for that.
Czy będzie powtórka ze Sandraxem?
Mm.
Mhm.
I? I, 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 i.
You asked for it.
Zabij od odźwiernego, co?
<laughs> Meet the gatekeeper!
O kurde!
O, w mor... Znowu ten odbyto
Jakie bydle!
I mentioned
mordy. To jest odbyto mordy.
Odbyto mordy!
killing a lot.
To jest trzeci raz.
<laughs>
Przecież jest większy może.
I know I've seen worse. I also know I've sounded more convincing.
O, może. Ty, on szybko kurwa pada. A nie, to od bomby tak dostał.
Ja go tu bombami będę napierdalał.
Jebaniutki. Ma rozmach, skurwysyn.
O!
No nie, ogłuszył mnie.
Nie! Nie tym razem.
Ty on bije.
Nie umieraj, proszę.
Nie.
Nie! Mam stuna!
Nie. Podnieś.
Nie, no wstawaj, Marek, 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 Marek!
O. Thank you, bro.
Nie ma za co, o kurde.
Aha. Jebaniutki. Aha, ja myślałem, że w ogóle mu robię jakieś obrażenia, a tu chuj dupa chuj. I masz bombami, skurwysynu.
Who's leak now?
Widać, widać kurwa ten recykling przeciwników.
No. O kurde.
Jest!
Good night, Gatekeeper!
Yes!
Hello, Dark Core.
Yes, I can't wait to see the... What? The gatekeeper is dead? Minions, attack them! The ones with the weapons!
O, w mordę, co to jest?
Killed everyone!
Co to jest?
The heroes after the core! Them!
They build dark orbs here that have cost so many lives. So yeah, you probably want to get through here pretty quickly.
E, tam chujowe tego zabawki.
<laughs>
Touchdown!
Ha ha ha! Not so fast. You ended up right where I wanted you. That was lucky. Overload the dark orbs and bring marshmallows. I want to roast them.
Przecież kiełbaski.
Ha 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 ha!
Dark energies are no joke.
Mega góral.
Mega górnik.
Tak. Aha.
Jest. Dobra tam.
Was that supposed to hurt? Minions! The Dark Core must be saved.
Minions.
Unscathed.
Znowu to gówno. Lol.
O kurde, o kurde.
Dobra, uleczyłem się kurwa potką. Znowu jebany szamon.
Szampon?
Szampan, szampon, <laughs> szampan.
Dobra, napierdalaj tego szampona. To jest mój największy wróg. Szampon.
Good. The dark core lies just ahead. You know, because, uh, oh, you're so
Dobra, zamknij mordę, Aria.
No właśnie, gdzie zgubiłaś Sansa?
lucky I can't feel this. I can't even tell you.
Co?
Sansa. O kurwa, boss. Sansa z Gry o Tron.
Let's go. Dobra, co my tu mamy? Znowu Sandrax?
trzynaście minut trwało. Nie, dziesięć kurwa.
Hm.
O w mur.
Co to jest?
Co to jest? Ej, to...
Kula mocy!
Ej, to wygląda...
Jądro mroku!
To wygląda jak to z tego z...
How should we...
Oglądałeś Ant-Man i Osa Quantumania?
Those crystals should...
Nie.
Nie oglądałeś Quantumanii?
Just smash them.
Nie oglądałem.
Anything would be better than this.
No nie, naprawdę.
Ha ha ha!
Kurwa.
Now you feel the power I
Nie miałem okazji.
To coś takiego było podobnego na przykład w dodatkach do Doom Eternal.
wield. Well, it really has a mind of its own, but the Dark Core will erase you once and for all.
Coś takiego w Quantumanii było. Kurwa mać.
Ha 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 ha!
Z czymś mi się to jeszcze kojarzy.
Dobra, rozpierdolić fajciarza. O kurde! Odłamek! Przebudzono demonica!
Jak to otworzyć?
Co otworzyć?
No bo tu bariera jest.
Chodź mi pomóż przy tym moim najpierw.
D.
Oh, sweet gods of light, that's the stuff.
O teraz! O, o kurde.
Get the other one!
No jeszcze czego, kurna.
O!
Chmur.
Ten tam raszuje. O w dupę.
Win! What?
Dobra.
The Dark Core cannot fail.
O!
It is indestructible.
Jeszcze jedno.
That's what it said on the box.
<laughs> Tak pisało na pudełku. O kurde, te lasery są jakieś szybsze.
No, niestety.
H P hits.
Jo! Ginę, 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 potka.
Nie giń! Dobra, aura ochronna.
O!
Nowy poziom!
Jest! Wybuchło. Kurwa, poziom trzeci pancerz!
Yes! Ulepszono pancerz!
You did it!
Yes!
Wow, I feel amazeballs. Like I just had ice cream and really great celery.
Ryj, Aria.
Celery. Yeah. And now life will return with the Dark Core back.
Wsadź se w dupę ten seller.
You should be proud of yourself.
Zane's anger will follow you.
Gniew Zaina was dosięgnie. E tam.
Fearsome will be his displeasure.
Zain niegroźny, kurwa, jakiś mag lodu, co nam będzie?
See him mightily bothered. Just you wait.
Just you wait.
Jest. Udało się. Znowu widzę, że ty jesteś, kurwa, najlepszy.
Jest.
Znowu cię nie widać. O, trzynasty poziom.
Nie, nie.
Pancerz, postać, sklep. Mikstury trzeba odkupić. Kurwa, ile pieniędzy? trzydzieści dziewięć tysięcy!
Dobra, co my tu mam?
O, mogę w końcu broń ulepszyć moją. Te ostrza zadają więcej, więcej cały czas czas na zbycie małej kuli energii oraz obrażenia zwiększono piętnaście procent. Tutaj. O, krytyczny. O kurwa, biorę to. Biorę to.
Dobra.
Pancerz. Ulepszenie dla pancerza! Nie dość, że jest poziom trzeci, to jeszcze ulepszenie można kupić.
Hmm.
Maści utrzymują właściciela przy życiu. Gdy poziom energii życiowej spadnie poniżej dwudziestu procent, kule zdrowia zapewniają pięćdziesiąt procent większe doładowanie. Chuje umiejętności. Nie, co zrobiłem? A w sumie ty, mo można sobie kup- cofnąć kurwa ulepszanie bloka i innych skilli.
No.
No, wyposażenie. Dobra. Sztuki walki. Yeah. Wreszcie czarne słoń.
Duchy oręża muszę sprawdzić.
Obrażenia zwiększono trzydzieści procent.
Demonica.
Koszt energii. Nie no, oczywiście obrażenia.
Ataki podpalają wrogów, zadając pięćdziesiąt procent obrażeń serii ataków na sekundę, gdy wróg jest atakowany. Otrzymywane obrażenia są większe o dziesięć procent. Kurna. A dobra, spróbuję.
Leczenie zwiększono o pięćdziesiąt procent.
Hmm. No nie wiem, nie wiem. To co mam jest fajne.
Boże święty, ten Zangrif, czego on tam ma. Widać mu te jego owłosione pachy.
Ale runa z D L C jest chujowa.
Co?
Runa z D L C jest chujowa.
No. A no.
A no. Krytyk, a tu jest obrażenia. No krytyk oczywiście, a tutaj. Dobra, to jest najlepsze. Dobra, mamy dziewiętnastą minutę jeszcze, a do dwudziestej drugiej jeszcze czas. E, więc lecimy z survivalem kolejnym. Z Plugawonem Mauzoleum.
Dobra.
Okej, go.
Go, go, go.
Oho.
Nie umarli?
It'll be like cleaning house, except with weapons.
Pięć odpartych fal. Ciekawe jaką teraz miksturę zdobędziemy.
Dobra, gdzie są te zdechlaki? Zombie!
Kurna, jakie obrażenia. No i takie obrażenia mogę bić, ale to są w sumie jakieś dupiane przeciwniki, więc ja będę gadał.
To są zombie, no.
To ty ich zabiję, ja poszukam sekretów wokół.
Aha, dzięki.
No co, łatwi są do pokonania. I?
I, i, i.
Dobra, gówno tu jest.
Nice. Grab the rewards before their friends show up.
Yeah.
Nice.
Nice. Mom, I am Barbie. Yes, baby, you are Barbie.
<laughs> Come on, Barbie, let's go party.
Ma, da, nie, czekaj. Mom, I am Barbie. Yes, baby, you are Barbie. Dad, I am Messi. No, I am Messi.
Ja pierdolę. Co to jest?
Co to kurwa jest? To jakieś ku-, kurwa kosmici.
Co są za kałamarnice? Kosmici. Zombie kosmici.
Kosmici. A ta Morgana.
Ja pierdolę. I?
Kolejny to jest jakiś kutas.
El Paso Kutasso?
So, uh, that's the lot of them.
Jest.
Oh, wait, nope, there are more to come.
Pieniądze.
Get ready.
Pieniądze. Jakieś inne kałamarnice. Teraz żygają.
Mm.
Okay, that's the lot of them. Oh, wait, nope, there are more to come.
Okej.
Get ready.
Get ready.
Get ready to a D J battle. Kurwa, co jest? Co to jest? Jakieś zjawy. Jak z Death's Door.
Ej, co jest? Ja też mam jakiegoś licza. Lisza.
Klisza?
Lisz. Lich King.
Okay, that's the lot of them. Oh, wait, nope, there are more to come. Get ready.
Zamknij ryj, Aria. Nikt ci nie pytał o zdanie.
A. Aha.
O. Ale jadka!
Kurwa mać, ile ich jest.
Masz rukwę.
Fajny level do ekspienia.
Mhm. O! Damn! Gdzie ty się tu napierdalasz? O!
Kurwa, jaką zbroję ma.
Co ja?
Nie, dobra, myślałem, że coś się tak... Myślałem, że masz zbroja, to jest jakieś takie dziwne podświetlenie, co to za gówno? Nie wiem. Aha, to fioletowe, co z nich wypada, to jest ładunek do modlitwy.
Ale poleciał! Ym...
Gdzieś się kampią, no. O jest.
Jest?
Giń.
Cool. A F K for a bit.
Uuu, magiczny strażnik.
Spoko, Z W.
Spoko, co? Tak powiedział?
To ten twój...
Spoko, Z W. Dobra, co robi ten magiczny strażnik? Trzeba będzie przeczytać menu.
Co? Strasznie. Że to jest taki turet.
Ty. A może będzie za nami podążał?
No, taki dron.
Mm.
Kurwa, przeczytałem magiczny strażak.
Przywołuje magiczną istotę, która atakuje pobliskich wrogów.
Zajebiście. Czyli turet.
Czyli turet. Dobra, dalej już nic nie mamy. A nie, dobra, ty. Od poziomu czternastego to jest, dobra.
Co?
W sumie. Odeprzyj atak na sanktuarium Icerock, ocal Serafi Arię przed Zane'em i jego oddziałami. Uuu. No powiem wam, jak tak patrzę na tą mapę, to już trochę jesteśmy w połowie gry.
No.
Bo tych misji zrobiliśmy fabularnych, kurna, z osiem. Zostało ich z sześć.
Sześć. Nie no, w sumie siedem, bo tu widzę, że tutaj jest takie zablokowane tutaj na końcu.
O.
Czyli chwila. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mnie ciekawi, kurna, ten, czy ten portal to, to jest misja, czy to będzie... O kurwa, wejdź sobie do tego portalu!
Do którego?
Do tego prawego.
Prawego?
A.
Czekaj. I co, zrobić enter po prostu?
Tak.
O kurde. A to jedna misja jest tylko, dobra.
To... Jedna misja, to w sumie cały jeden odcinek. Chyba.
No.
Albo dwa. No to bardzo będzie osobne D L C, osobna miniaturka.
Dobra, sprawdzę sam ten drugi.
<laughs>
Dobra, sprawdźmy drugi portal. Ale to jest tak samo.
Samo?
Mhm.
O widzisz, no proszę bardzo. No ale przynajmniej jakaś dodatkowa kampania będzie. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało.
Filar upadły.
Dziękujemy wam za oglądanie. No i co, widzimy się kolejnym razem. Już nie ma nic do roboty za trzy minuty, dwudziesta druga, czyli nasz kraniec, można powiedzieć, na dzisiaj trzy odcinki nagrane lecą do montażu. Więc no macie odcinki do kurna czwartku. Cześć.
Na razie.